Xavier, zremisowany mecz na koniec roku. Jak się nie da wygrać, to trzeba zremisować, ale dla bramkarza też jest inne powiedzenie w takich chwilach, że jak na zero z tyłu, to też pewnie jakoś dodatkowo cieszy.
No na pewno dzisiaj broniliśmy bardzo dobrze jako zespół, mimo iż wiadomo, tydzień wcześniej w drugiej połowie z Górnikiem wyglądało to zdecydowanie słabiej. I na pewno to cieszy ta organizacja gry i ta linia obrony na pewno dzisiaj bardzo dobrze funkcjonowała. I oczywiście lepiej jest zremisować niż przegrać, a ten remis na ten moment daje nam tyle, że nie będziemy zimować w strefie spadkowej, więc to też trzeba docenić.
Też tak to czułeś, że w pierwszej połowie było zdecydowanie więcej zagrożenia pod twoją bramką niż w drugiej i w drugiej też było więcej zagrożenia pod bramką Pogoni i to wtedy chyba był taki moment, że można było ten mecz przechylić na własną stronę.
No tak, dziś Pogoń starała się praktycznie stwarzać zagrożenie po stałych fragmentach czy po wrzutkach, więc na więcej im nie pozwoliliśmy. Nie pozwoliliśmy im na wejścia w nasze pole karne po krótkich podaniach, więc to na pewno cieszy i no szkoda, że gdzieś ta nasza bramka nie wpadła, bo ten mecz mógłby się ułożyć inaczej zdecydowanie.
Jakie plany na ten nowy rok? Czy to będzie korona, czy może coś się <laughs> kryje za rogiem?
Nie, nie, spokojnie. Myślę, że jeśli chodzi o moją osobę, jest spokojnie na ten moment, więc skupiam się na tym teraz, odpoczynek każdego z nas i nikt naprawdę tak naprawdę o tym nie myśli.
Jak byś podsumował tą rundę? Można było z niej wycisnąć coś więcej?
No myślę, że tak. Na pewno tych parę punktów nam uciekło. Na przykład tak pierwszy na szybko mecz ze Śląskiem na wyjeździe. No, na pewno tych punktów powinno być więcej, jest troszkę niedosyt, ale no, pracujemy w takich warunkach, jakich pracujemy i staramy się jak najlepiej wyglądać.
Już zremisowany mecz bezbramkowo. Spytaliśmy Xaviera, jak to wyglądało z perspektywy bramkarza, no to jak to wyglądało z perspektywy zawodnika, który było to kilka pięterek wyżej, kreował sytuację. Czego brakowało, aby przechylić ten mecz na swoją stronę? No bo paradoksalnie, czy też tak na dobrą sprawę, nie było tak daleko, aby wygrać to spotkanie.
Na pewno dobrze wyglądaliśmy w obronie, bo Pogoń nie stworzyła sobie wielu sytuacji. Mieliśmy parę odbiorów, w których powinniśmy się zachować lepiej. Wychodziliśmy dobrze z tymi kontrami, ale w tej trzeciej tercji boiska No, był problem ze zakończeniem tej akcji i myślę, że musimy nad tym pracować, bo gdybyśmy robili to na lepszym poziomie, mieliśmy 3-4 sytuacje, w których wychodziliśmy z dużą przewagą i powinniśmy je zamienić na chociaż jedną bramkę.
W ostatnich meczach, kiedy pojawiałeś się na boisku, też od pierwszej minuty miałeś obok siebie Jofa Hofmeistera, tego szefa na szóstce, dzisiaj go brakowało, więc też ty razem z Martinem Remaklem musieliście być odpowiedzialni, pilnować tej struktury i powiedz, jak tobie się grało, jak z twojej perspektywy ten mecz wyglądał, no bo wydaje się, że kibicom ta twoja gra mogła się podobać.
No wiadomo, Joaw jest innym zawodnikiem niż Rema, bardziej defensywnym. No i mając obok siebie Joawa zawsze można gdzieś tam mniej myśleć o tej obronie, bo na pewno wiadomo, że on się tym zajmie. No w tym meczu byłem z Remą w środku, więc miałem więcej tych zadań defensywnych, zostawanie przy kontrach i tak dalej, żeby zawsze gdzieś tam to asekurować i no z jednym i z drugim gra się super, ale Joaw jest bardziej defensywny, wtedy można więcej myśleć o ofensywie, a no tak jak mówiłem, dzisiaj więcej zadań defensywnych.
Jaki to był rok dla ciebie? Pewnie końcówka tego roku przykrywa mniejszą liczbę minut z całego dotychczasowego sezonu i pewnie taki drogowskaz na ten nowy rok, żeby już od stycznia też regularnie zbierać minuty w Ekstraklasie.
No mam taką nadzieję. Początek był dla mnie ciężki. Gdzieś tam musiałem ciężko pracować, pokazywać się dobrze w rezerwach, żeby wkupić się w łaski trenera i pod koniec sezonu trochę więcej ze mnie korzystał, więc mam nadzieję, że tak zostanie i w nowej rundzie mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej tych minut.
Cel numer 1 na nowy rok to punktować częściej tu w domu?
No, mam nadzieję, że wszędzie punktować tak, żebyśmy jak najszybciej mogli być bezpieczni i myślę, że to jest cel numer 1.